Serię. E, I ostatnio byliśmy w cave'ie. O, to jest ten świat. Wchodzimy w niego. E, dziś mam taki plan, żeby chociaż zrobić... No, żelazny set by pasowało. Ale czy nam się uda, to nie wiadomo. Zobaczymy. E, na następny odcinek zróbmy tak, że muszą być co najmniej pięć łapek w górę. Nie, trzy, żeby było pewne, że może będzie. Bo trochę mi zasięgi spadły, więc wiecie. Dopóki nie będzie trzech, trzech łapek w górę, to nie będzie filmu. Więc to dzięki wam może będzie. Bo pod ostatnim hardkorze to chyba było jedna łapka. Więc trochę spadło. Dobra, jesteśmy. Mm, dobra. Dużo jedzenia mam, to jest dobre. Myślamy. Dobra. Mm, dobra, mam piecyk. Poza odcinkiem nic nie robiłem, bo nie miałem okazji jeszcze. Przepalimy sobie żelazo. Mm, dobra. Jemy. Musimy się zaraz... Mało chyba nie biją. Nie trzy okryty nawet. Dobra. Pierwsza walka z zombiakiem w tym odcinku. Ale pykło. Ale ja dzisiaj jestem drewnem w Minecrafcie. Dobra. Jak na razie źle nam idzie w walce. Czekajcie. Dobra, widzowie, ogólnie e, nie nagrało mi się i musiałem... No, zrobiłem sobie itemki. Robimy mieczyk. I lecimy na slajma tutaj, bo postawiłem. Zabi... O Jezu, nie trafiłem. Ale ja drewno jestem. Ogólnie to zabiłem Endermana, ale nie dropu... Nie drop... Nie drop... No nie dropnął mi prosto perły.
Lawa. Nie, zostawimy ją tutaj. Idziemy tutaj. O, właśnie tutaj chciałem iść. Wtedy, ale nie nagrało wtedy mi się właśnie. Dobra, udało mi się. Pająk. Weźmiemy sobie tu pochodnie i żelazo bierzemy. I siekierka mi e, padła. No, siekierki będę musiał sobie zrobić. Dobra. I widzowie, piszcie, jakie macie pomysły na odcinki. To nagram. To jest żelazo? Czekajcie, widzowie. E, widzowie, ogólnie co, co, no co chwilę będę mógł robić cięcia, bo mam tu problemy trochę. Dobra, mam żelazo. Nie zabrałem piecyka. A nie chcę mi się już wracać. Będę musiał zrobić. Dużo mam żelaza, może już zrobię. W tym jeszcze też nie, zro- nie zabrałem, muszę zrobić. Hop. Kopiemy. Dobra. Czekajcie. Dobra, już. Hop. I hop. Zrobimy sobie już hełm od razu. Czekamy już. Nie mam... Nie mam węgla. I to właśnie źle. Mm. Bo nie będę miał jak pochodni zrobić. Hop. Robimy siekierkę. Nie mogę jeszcze zrobić, bo nie mam patyków tyle. Hop i hop. Dobra, mam siekierkę. Zrobimy tarczę, bo jeszcze nie mam jej. A przyda mi się. Jeszcze zrobimy hełmik, bo ja mam skórzany.
Pochodnie stąd zabierzemy, bo nie mam. Nie. Dobra. Idziemy teraz tam, gdzie mi się przepala, przepala żelazo. Chciałem powiedzieć jedzenie. Dobra, hop. Idealnie na hełm. Wrzucimy ten hełm skórzany. Dobra, hop. I hop. Na razie niech się nie przepala. Idziemy. To wygląda, jakby był zachód słońca tutaj. O kurde, to widziałem. Czy ja dobrze widziałem? Jest lawa. No to nieźle. Mogą być tu diamenty. Nie udało mi się. O kurde, no to nieźle. Dobra. I to jest właśnie poradnik, jak nie robić klatki, jak nie robić wiadra. Dobra. Kurde. Dobra, udało mi się w końcu. Ja chciałem sobie zrobić klacz, ale mi nie wyszło właśnie. No trochę mi nie wyszło. Dobra, nie panikuję. Co ja robię?
Czekajcie, ile mam teraz żelaza? Dwie sztabki, kurde, ja muszę mieć trzy, żeby coś to zrobić, to co chcę. Hmm. Hop i hop. Co ja zrobiłem? Dobra, przypalamy. Dobra, tyle już wystarczy. Teraz robimy hop i hop. Crafting mogłem zostawić w sumie. Pewnie się pytacie, co ja, po co mi będzie znowu wiadro? Po lawę. Będzie mi oświetlało trochę. Jak nie mamy pochod... Jak nie mamy węgla. Pierwszy raz mam kryzys węgla. O nie. Dobra, widzowie, chyba wychodzimy z cave'a już. Nad sobą wziąłem. Dobra. Wiem, mogły być diamenty, ale nie chcę mi się szukać dzisiaj. Dobra, lecimy do góry. Dobra, hop. Hop. Nic nie widzę, to jest właśnie problem.
Dobra, widzę, jak się wykopię, to dopiero, wiecie, pokażę wam. Ogólnie widzowie, e, wykopywałem się i znalazłem taki cave'ik. Nie wiem, czy właśnie iść, czy nie. Czekajcie. Dobra, już. E, ale chyba... Chyba idę. Dobra, idziemy stąd. Idziemy. Dobra, widzowie, robimy, wykopujemy się. A to wiecie, jak się wykopię albo coś zobaczę ciekawego, to się odezwę. Dobra, widzowie, ja już się ogólnie wykopałem. I właśnie mam taki plan, żeby pójść spać. Albo widzowie, jednak to już będzie koniec odcinka. Jeżeli, od, tak jak na początku filmu mówiłem, dwie łapki w górę, znaczy trzy łapki w górę, nowy odcinek. Więc siema.